2. Wchodzenia do klatek jeżdżenia windą. Dobra, czekaj.
No dawaj.
Na chwilę. Ale weź nie pokazuj czasu. Na niby idziemy do Huberta.
Będziecie patrzeć na moje buty.
Na niby idziemy do Huberta. A ty teraz nagrywasz?
No tak, bo powiedz widzom, jaką naszą wymówka jest.
Dobra. Na niby idziemy do jakiegoś niby tam naszego kolegi. Nie znamy go, ale...
Będziecie popatrzeć na moje butki. O, już. Chodźmy.
Dobra.
Czekajcie chwilę.
To to złącz.
Aha.
Tylko weź uważaj, bo tutaj jest najgorsza wina. Weź tak trzymaj. O, telefon. Nie, tylko na odwrót. O. Tylko weź go weź, żeby tam...
Patrzcie. Patrzcie widzowie.
Pokazać ci?
Czekaj, czekaj, patrz. Patrzcie widzowie.
Nikogo nie ma.
Dobra.
Trzymam teraz jak najmocniej ten telefon. Tutaj będą szpary. Jedziemy na dziesiąte, na niby do jakiegoś tam kolegi. Znaczy...
Ale mam wyblakłe. Patrz.
Czyli weź to jakoś, bo ten... Ktoś pomyśli...
Dobra, zaraz będziemy wracać.
Nie, nie, nie rób tak, nie, nie!
Pa!
Nie wyłączaj, ja ci pokażę, jak to zrobić.
Ale no czekaj!
Tosia, patrz, pokazać ci?
Ale ja tutaj kliknę.
Nie wyłączaj! Dobra. Dobra. Dobra, jesteśmy. Ogólnie teraz bardziej ryzykujemy.
No to boli dupa i się boi.
Z jednej strony bardziej ryzykujemy.
Jak ładnie tu.
No, my bardziej ryzykujemy, ale jest ryzyko, jest zabawa. I przy okazji dlatego, ponieważ w poprzednim nagraniu w ogóle wind nie było widać. O, nie, tu jest przejście klatkowe, więc będzie może musieliśmy zjechać. Jest jakieś mieszkanie.
No bo tutaj są mieszkanie.
Nie wiem, a trochę słabo. Jest. Dobra.
Właśnie przeszliśmy jedną klatkę.
Tutaj będzie trochę trudniej, bo tutaj już ludzie mieszkają. Ale relaks.
Ale nie.
Ale relaksują. Coś sprawdza pomysł kabiny. Jak fajne, ja kocham takie muzyki.
Tam.
Uważaj, bo ktoś może być.
No to.
Ja kocham.
Nie ma nikogo.
Weź to się, bo ty może zaryzykowałaś. Tylko teraz będzie trochę gorzej, bo ta winda, myślę, że ma sterowanie zbiorcze w dół. Poczekajcie, sprawdzimy, czy ktoś będzie wysyłać.
Nikt nie wzywa, więc jedziemy. Będzie mało szansy, że ktoś nagle wezwie. Prędzej z parteru. Weź trochę uważaj, bo ktoś nas zobaczy i pomyśli, a co wy tu robicie?
Powiedz to jeszcze raz.
A co wy tu robicie? Budujemy mosty.
Dla pana starosty.
Dosłownie my to mamy na muzyce, nie wiem czemu.
Dobra, zaraz wracam, pa.
Na mogę
Uciekliśmy właśnie, pamiętacie, byliśmy tam, na tej, a teraz jesteśmy tu.
Dosłownie wyglądało, że przejście miało kilka metrów, a to ledwo co przeszliśmy. Dobra, dobra. Ty mamy z magikiem i zna wszystkie kody do tych klatek. Bo powiedziałam.
Dobra, znów popatrzycie na moje budki. Uciekłam.
W razie czego?
Takie fajne do telefonu mam. Dobra, chodzimy.
Ej, bo mam tutaj taka inna winda, taka dziwna. Ta nowa, ale z drugiej strony ta nawiedzona, podobnie. I jeszcze to nie ta.
Ja kocham ten.
Ja nie lubię.
Nie lubię. Patrz, mam.
No, ja też chcę. Ej, to wygląda inaczej na kamerze. Jakby to...
Jest
Uważaj, bo tu może ktoś jechać, bo na parter może.
Nie ma.
Nie ma. O Jezu! Dobra. Tutaj na szczęście jest sterowanie zbiorcze w dół. To jeśli ktoś będzie chciał pojechać na dół, to winda się mu nie zatrzyma, tylko pojedzie do góry. Jakiś kidos. Słyszę.
Dobra, pa. Zaraz wracamy. Tylko dwa, a ja mam trzy.
Wow. Tutaj jest taki sam.
Ja bym chciała tutaj mieszkać.
Ej, tutaj działa. Tutaj jest otwarte, tylko czasem tak jest. Wracam się mega szybko. Przepiękny guziczek. O Jezu. Uciekamy. Zamykaj się.
O! Uważaj, bo teraz może się zatrzymać, bo jest sterowanie zbiorcze w dół. Ale nie wiem. Dobra, możesz to kostać. Ej, to jest... Ej, może zjechać po tego kidoska, więc musimy uważać, że nad nami
Dobra, pa. Ej, wiecie co? Bo Tymon, pamiętacie, jak my uciekliśmy tak szybko i do windy poszliśmy, to Tymon otworzył jakieś mieszkanie. Dobra. Ej.
nikt nie patrzy.
Klikaj.
Dobra, zamykamy za nami.
O fu.
Ej, tutaj pachnie
Zaraz wracamy.
Nagrywasz?
Mhm.
No, ja nie wiem, czy my będziemy tutaj.
Siebie.
Także mi się nie chce, ponieważ
Kochani, przed chwilą się zaklinowaliśmy.
przeze mnie. Uważaj, jakaś wszedła.
Jakaś pani z nami przyjechała.
My udawaliśmy, że idziemy do kolegi. I co się?
Tak.
Jechał na czwarte. I jak winda by dojechała, to byśmy się zawrócili. I wiecie, co się okazało? Że w ogóle ta winda... Ole wali żulem.
No bo to pewnie mieszkanie.
Winda, wiecie co, pojechała na szóste i winda już zaczęła jechać. Ja się zatrzymałem, kliknąłem stop. I winda wjechała na połowę szóstego i siódmego. Kliknąłem parter, winda pojechała na siódme i się zaczęliśmy wracać.
Ej, bo już my cały blok zrobiliśmy.
No właśnie, idziemy do następnego.
5 minut.
Dobra, wyłączaj.
Znasz ten, tak?
Tak, wyłączaj.
Dobra, no to idziemy do kolejnej. Idziemy.
Nie tu, nie tu, od innej klatki.
<clears throat> Jednak nie tu. Od innej klatki.
Dobra. Jesteśmy w jakiejś klatce.
Ej, ładnie to w sumie pachnie.
No, zaraz powiem wam, w jakiej jesteśmy klatce. Ej, pani i panowie tutaj wychodzili, to nam zostawili idealnie windę. 10. Ej, ale tak fajnie pachnie. Ej, tutaj nie pachnie tak normalnie albo jakoś, wiesz, żulem, tylko pachnie ładnie. Może tutaj mieszkali jacyś fajni ludzie. A nie, tak jak w tamtej klatce jacyś żule chyba.
No. No.
Ej, chyba tam jest jakieś zbiorowisko żuli na parterze. Bo tam na 10 nie pachniało ładnie ani brzydko. Wiecie, normalnie. Uważaj, Tosia. Może ktoś wyjść? Nie. Dobra. W razie czego szukamy kolegi. Chodźcie. Będziemy przechodzić ogólnie teraz tutaj, jak nikogo nie będzie.
Ej, czekajcie chwilę.
Ej. Ładnie.
Dobra, jesteśmy w innej klatce.
To jest chyba Dobra.
Niestety, ale nam wyłączył się nagrywanie.
Ej, czemu to jest tak powoli? A nie, to po prostu... Weź uważaj, bo może ktoś się zatrzymać. Jak nikogo nie będzie, idziemy znowu na 10. Potem przechodzimy do trzeciej klatki.
Ale my jesteśmy już w trzeciej.
Chyba trzeciej. Jesteśmy w pierwszej.
Tak?
Tak. Jedziemy z powrotem na 10. Tam się zawracamy. Idziemy do trzeciej klatki albo czwartej klatki, bo teraz jesteśmy w pierwszej albo szóstej. Zaczynaliśmy z tego bloku na piątej albo drugiej. Zgaduję, że to jest klatka, teraz jedziemy pierwszą. Dobra, będziemy...
Nie no, ale pierwszą ominęliśmy.
No, nie, jesteśmy chyba teraz w pierwszej. Albo po prostu masz rację. Zaraz zobaczymy.
Ominęliśmy pierwszą, poszliśmy do tej drugiej. Myślałam, że tam kot.
Jestem ciekawy, czy ktoś... Nagrywasz?
Toż my tu byliśmy.
No byliśmy. Chcieliśmy się, żeby nagrać tą windę. Nagrywasz? To dobrze.
Mhm. Ej, ale my właśnie się cofamy.
Ej, no nie.
My się cofnęliśmy.
Tu nie ma przejścia, najgorzej. Ej, Tosia. Dobra, nie pokazuj, bo jest sterowanie pierwsze w dół, czyli może się zatrzymać tym razem winda, bo zjeżdżamy.
Jak się zatrzymam, to zatrzymam.
Uważaj, bo nas będzie widać. W razie czego po prostu...
Nos.
Uważaj, bo na parterze na pewno ktoś będzie. Czopki z głów. Dobra.
Jakie czopki z góry?
Jesteśmy chyba w drugiej klatce.
Nie, właśnie się cofnęliśmy, Tymon.
Wszedliśmy. Jesteśmy w drugiej, sprawdźmy. O, jest.
Dzień dobry.
No tak, w drugiej chyba.
My tam byliśmy.
Pokaż.
Patrz, byliśmy tu.
No, pokaż, no.
Byliśmy tu. Znaczy, patrz, czekaj.
Włącz.
To.
Dobra, jesteśmy.
Właśnie wyszliśmy, no i kończymy. Pa!